Kurwa.
A kto?
Tucia!
Ducio! Ile dzisiaj lat skończyłeś?
Albo pomarańczowy.
Szybko chodź, dmuchaj!
Słuchaj, słuchaj.
Jeszcze się nie urodził chyba.
No urodził się, ty.
Gucio sobie ciasto, my sobie gramy w Uno i jest
Masz jeszcze jakieś nosorożca? Albo?
Nie, nie mam.
fajnie. <laughs> Ósma dopiero, dziewiąta, nie, już ósma trzydzieści, no.
Ja wiem, że jeśli mam nosorożca jeszcze, to mogę.
Kupiliśmy sobie lody i idziemy teraz na boisko. Na piłkę do kosza i do nogi <laughs> Lewandowskiego. Um, ale później zobaczycie, jest mega ładne słoneczko. Rosie idzie z nami oczywiście. Moi drodzy, my sobie właśnie gramy w kosza z jakąś, już jakąś tak czterdzieści minut około. W piłkę nożną też graliśmy, znaczy to jest taka <laughs> piłka, taka dla dzieci, ale jest bardzo spoko, bo fajne wkręty robi. E, I zaraz wracamy do domu. No, więc tak. Co sobie życzysz?
No lodo.
Lody. No to idziemy po lody. Mamy lody, więc jemy i... I zobaczymy, co dalej. Musisz się przygotować, jak będziemy nagrywać challenge. I możesz tylko dotknąć. <laughs> Otwórz.
Co to jest? Nie. Ja, ja
Zwiększy, zwiększy chłop wylosował. Głośno.
No sushi chcę robić.
Wyszliśmy właśnie ze sklepu. Kupiliśmy wszystkie potrzebne składniki na sushi i lecimy do domu. Dobra, moi drodzy, więc jesteśmy właśnie już w domu. Dobra. Gay Strauss? Nie wiem, jak to...
To jest jadalny gniotek. Baba.
Powąchać. O kurwa! Jak oceniasz? Jak to oceniasz? Ogólnie to...
Spoko jest, dobre.
Ja już jakiś czas temu chciałam spróbować, ale teraz to spróbowałam i to jest dobre mega. Ja sobie robiłam własne jelly fruity, tylko że tam była woda. W prawdziwych jelly fruitach jest tam jakaś galareta, taka jak tutaj. A teraz będziemy robić sushi, także... Brawo, Gucio, żółwik.
Jest kochany Ducia.
Dobra. No jest. Robi wrażenie. Idziemy po lody.
Hej, dziś jest już następny dzień i jest dzisiaj ósmego kwietnia. Stwierdziliśmy, że zrobimy jakby naszego urodzinowego vloga. Wy pewnie niektórzy może z was wiedzą, ale e, to jest tak. Gucio ma urodziny siódmego kwietnia, natomiast ja mam dziewiątego kwietnia. Że jakby dwa dni po nim. W sumie to jeden dzień. Zrobimy dwa w jednym, o, że tak powiem. Moje, to wiecie, to jest tylko urodziny, to nie jest, to jest ten dzień, to nie jest jakaś impreza. I mam nadzieję, że moje urodziny, będzie, moje urodziny będą ciekawsze niż wczorajszy dzień, chociaż tak by było bardzo fajnie, te sushi i wszystko. Ja teraz lecę do szkoły i pewnie, prawdopodobnie zobaczymy się jutro, tylko chciałam wam to wytłumaczyć, żeby, żebyśmy, żebyśmy już później nie musieli tego tłumaczyć. No, więc cześć. Widzimy się jutro rano, ale wiecie, to jest najgorsze, że urodziny tak szybko mijają, a na przykład geografia z panią z, e, mija tak wolno, w sensie teraz już w poprzedniej mojej szkole, tak wolno ta lekcja mijała, ja tam spałam na tej lekcji czasem.
Żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. A kto?
Lanusia.
Blanusia. Ile skończyłaś dzisiaj lat?
piętnaście.
Dmuchaj. Pomyśl marzenie. To było najlepsze zdmuchnięcie. Dziękuję bardzo.
Wiedziałam, że tak.
Hej wszystkim, dzisiaj jest już dziewiątego kwietnia, tak jak mówiłam, jest godzina ósma czterdzieści. Jak widzieliście na nagraniu, które nagrał mój tata, cudownie zmuchnęłam świeczki. Ale nieważne, idziemy jeść tort. Cześć, widzimy się później w dalszej części tego dnia. Tak się prezentuje nasz tort. Znaczy mój, przepraszam. No. Dobra, moi drodzy, update, jest godzina dwunasta. Ja właśnie idę na deskę, bo dawno nie byłam, miałam złamany paznokieć e, w nodze. Na szczęście to nie tą, którą robię popa i w ogóle, ale i tak nie mogłam butów nosić, <laughs> więc idę teraz na deskę, bo jest naprawdę dosyć ładna pogoda. I widzimy się zaraz. Mam dziś taki plan, mamy dziś taki plan, że pojedziemy pewnie do Awe Parku, bo już od roku chcę tam pojechać i wymienić gripy w hulajnodze. I ja na hulajnodze umiem whipa i jakieś tam takie małe triki, bo ogólnie jeżdżę na desce, nie na hulajnodze. Znaczy, z tym jeżdżeniem to tak trudno powiedzieć. Muszę się wziąć do roboty, poza tym było, wiecie, zimno jak... Ach, jak nie powiem gdzie, jak w moim iglo. W każdym razie idę na tychę i może będziecie mieli jakieś przebitki. Zapraszam, pa. Jestem królową przebitek. Pokażę wam taki protip, jak macie buty na deskę i na przykład ja miałam takie wansy i tak pro, ale mi się tak zdarły, <laughs> że tutaj, więc nakleiłam taką zarąbistą gumę, można kupić w każdym sklepie budowlanym i po prostu mega oddaje, w sensie ściera się, prawie się w ogóle nie ściera, nic się nie dzieje, także mega super. Na tadam albo kropelkę.
Tak mi dziś siedzą triki, że to po prostu wow. Przychodzę do was z update'em, jest godzina piętnasta. Ja montuję teraz film, właśnie ten. I zaraz będziemy jeść sushi i później jedziemy na A W Park. Ja tam będę pierwszy raz. No. Tu jedziemy. Eee, jedziemy. Dobra, nie odzywaliśmy się trochę, ale byliśmy już na A W i ja sobie wymieniłam na taki grip tape. W sensie mi się to podoba, jest fajne, kolorowe. I wymieniłam też gripy w hulajnodze. A teraz jedziemy na pizzę. Jest godzina osiemnasta czterdzieści sześć, no trochę późno. Jesteśmy w pizzerii, jest godzina dwudziesta za dwie minuty. Jezu, za cztery godziny kończę urodziny. Ja... Dlaczego? Dobra, moi drodzy, więc jest już dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa. Szkoda, że tak szybko minął ten czas, no... Niestety. Troszeczkę zapomniałam nagrywać też, jakbym miała aparat i wiecie, bym z nim chodziła, to bym sobie przypominała, nie? A ja mam telefon, nagrywam telefonem i tak mam go w kieszeni i czasami po prostu zapominam, że coś mam nagrać, chociaż i tak nagrywam dużo. Um, mam sześćdziesiąt tysięcy zdjęć i wideo, um, prawie sześćdziesiąt tysięcy, więc to jest dużo jednak. Co mogę powiedzieć? Po prostu już kończymy moje urodziny niestety. Mam nadzieję, że filmik wam się oczywiście podobał. Ciekawe, jak będę wyglądać i ogólnie, czy się zmienię, jak będę miała szesnaście lat za rok, no bo to moje piętnaste urodziny. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu i obejrzeliście cały vlog, to zostawcie emotkę prezentu. Proszę, taką. To będę wiedziała, że to oglądacie i że was interesują te vlogi. Też nie chcę czasem zamulać, dlatego daję tak, wiecie, nie daję aż tak dużo, jak tam gadam, bo ja dużo gadam. Więc dziękuję wam bardzo za, ten, za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja pójdę sobie po Coca-Colę, bo strasznie mam na to ochotę i pogadam sobie z rodzicami. Jakby co, to zdmuchnęłam świeczki. Tak naprawdę, tylko już później. Mogę wstawić wam tutaj zdjęcie. Proszę. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Napiszcie, kiedy wy macie urodziny, jeżeli chcecie. Jestem ciekawa. To i które oczywiście. Cześć.